Siemaneczko, mordeczki, 200iq, gry planszowe, WNS z tej strony. Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku wyważonych recenzji. Ostatnio skupiliśmy się na matach, a dzisiaj skupimy się na terenach, a to znaczy rzekach. Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić kolejne produkty z firmy playmaty.pl. Jak wiecie pewnie kod rabatowy na produkty tej firmy znajdziecie na dole i w opisie filmu, także serdecznie zapraszam do sprawdzania. Playmatów.pl, playmat.pl w sumie, tak jakby to powiedzieć prawilnie. Dzisiaj skupimy się na rzekach, tak jak widać. Otrzymałem trzy zestawy rzek. Rzeka toksyczna, rzeka, że tak powiem, lawy i rzeka bardziej, że tak powiem, klasyczna, to znaczy po prostu rzeka, która pasuje akurat do maty, która jest krainą skarbów. Moi drodzy, to są specjalne rzeki na specjalnej podkładce. Od razu muszę powiedzieć i przejść do precyzyjnych rzeczy. Tych macie tutaj 7 pisów, czyli 7 sztuk danej rzeki, która składa się modułowo. Jest to o tyle fajne rozwiązanie, że możecie tą rzekę sobie składać w jakikolwiek kształt chcecie, więc po prostu to już zależy od waszego jakby gustu, czy to będzie w poprzek, czy nie w poprzek. Jest trochę tych zakrętów, jest trochę jakby też innych rozdziałek rzek. Także to jest do wyboru, do koloru. I to jest fajne, ponieważ warto zaznaczyć, że w grach bitewnych też nam chodzi o to, żebyśmy mogli sobie po prostu randomowo też, albo nie zawsze w ten sam sposób rozkładać dany teren. Więc to jest naprawdę fajna sprawa, że macie możliwość te rzeki ułożyć sobie w jakikolwiek sposób, bo poprawiacie sobie jakby feeling albo może gameplay na przyszłe gierki. Co jest jeszcze warte zaznaczenia, te rzeki mają taki plus, że one nie ruszają się po macie. Po prostu jak je położycie, to ta rzeka będzie sobie stała ze względu na to, że takie macie tutaj charakterystyczną gumę, która nie pozwala tej rzece się ruszyć. Jaka jest przewaga nad terenami i chodzi mi o zwyczajne rzeki, jakbyście sobie zrobili po prostu własnoręcznie rzekę, bo to jak najbardziej też jest jakaś opcja. Taka, że łatwość składowania i łatwość kustomizacji, to znaczy właśnie przez to możliwości ułożenia i przez to, że nie trzeba tego przechowywać w jakichś tam pudełkach czy czegokolwiek, naprawdę to jest fajne rozwiązanie. Jak widzicie, jakość rzeki, jakość druku jest naprawdę zadowalająca, więc tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić i wydaje mi się, że jest wystarczająca dla jakichś osób, które po prostu chcą mieć rzekę, łatwo przechować, szybko rozłożyć, nie męczyć się o zniszczenie, ponieważ warto zaznaczyć, że tutaj no, naprawdę ciężko, ciężko by było zniszczyć to, może jakimiś zarysowaniami jedynie co, ale no to już jest kwestia indywidualna, kto jak przechowuje. Ja mając po prostu 3 sztuki takiej rzeki, trzymam to sobie w szufladzie i nie mam z tym problemu. No, jakbym miał tereny, które są zbudowane w 3D, to już by było troszeczkę, troszeczkę bardziej kłopotliwe z rozkładaniem tego i trzymaniem w jakiejś jakości. Także tak jak wspominałem, polecam Serdecznie polecam te modułowe rzeki, ponieważ naprawdę one robią robotę i dodają fajnego taktycznego feelingu. To nie tylko już teraz w kwestii Malifaux, tylko generalnie pod bitewniaki. Produkt jak naprawdę jest warty polecenia. No i co? I to byłoby tyle. Jeśli macie jakieś pytania, moi drodzy, śmiało zadawajcie. Ja z chęcią Wam jeszcze pomogę. To by było, że tak powiem, słowem zakończenia. Także co, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, WRN 200iq, gry planszowe. Nie zapomnijcie o lajkach, nie zapomnijcie o komentarzach, nie zapomnijcie o subach, bo naprawdę tego potrzebujemy. Elo.